Turbo-Uczeń, odcinek drugi. W poprzednim odcinku powiedzieliśmy sobie o tym, że chrześcijaństwo nie jest dla mięczaków i że zanim nazwiemy się uczniami Jezusa, musimy zrozumieć, jak poważne i odważne to jest stwierdzenie. I jak wyniosły to jest tytuł. Uczeń Jezusa to jest ten, który tak miłuje swojego Pana, że w porównaniu do tego siebie można powiedzieć, że nawet nienawidzi. To jest ten, który naśladuje swojego Pana, a więc w wypełnianiu swojej misji wylewa się cały. Jest gotów umrzeć, nie cofa się przed niczym. I w końcu uczeń Jezusa, ten, który wyrzeka się wszystkiego, co posiada. Bo sam przecież jest własnością. Został nabyty za wielką cenę. Krew Syna Bożego. Czy rozmyślając nad tymi cechami ucznia Jezusa, odnosisz takie wrażenie, że sam nim nie jesteś? Jeśli tak, to dobrze. Chyba o to chodziło Jezusowi. To brzmi, jakby było bardzo trudne, więc chcę się zastanowić nad jednym pytaniem. Czy w ogóle warto? Czy warto być uczniem Jezusa? I może ktoś powie, nie warto, bo będąc chrześcijaninem nie można grzeszyć, a grzeszenie jest takie przyjemne. Tylko właściwie, jakie grzeszenie dokładnie? Jeśli masz na myśli tutaj na przykład grzechy natury seksualnej czy coś, na szczęście żyjemy w takich czasach, gdzie jest coraz więcej rozmów tego typu, jak pana Jordana Petersona po lewej i po prawej jest dr Andrew Huberman. Ten po lewej jest bardzo znanym psychologiem, ten po prawej jest coraz bardziej sławnym neurobiologiem. I rozmawiałem tutaj o bardzo ciekawych sprawach. Ten pan po prawej jest specjalistą tam od dopaminy i adrenaliny. Wiele ciekawych wniosków wyciąga z tych mechanizmów, które są w człowieku. I oni razem, jako naukowcy, rozmawiają na przykład o negatywnych skutkach masturbacji. I nie opierają się na żadnych argumentach chrześcijańskich, na żadnych wersetach z Pisma Świętego, tylko po prostu na tych wszystkich mechanizmach, które są w człowieku, biologicznych, psychologicznych, które świetnie znają ze swojej jakiejś tam praktyki naukowej. I teraz, czy to chrześcijanie są tacy źli i to po prostu te przykazania to takie ograniczenia ze starożytności, nie wiadomo po co, na co, komu, tylko po to chyba, żeby trzymać ludzi na uwięzi, żeby się bali czegoś, żeby było można łatwiej nimi kontrolować. Nie! Tego typu przykazania, które rzeczywiście pochodzą z Pisma Świętego, są po to, żeby człowiek był szczęśliwy. I wynika z wielu świadectw i z moich też obserwacji. Nie będę teraz poświęcał temu więcej czasu, bo zakładam, że jednak chcesz być turbo uczniem, skoro to oglądasz. Więc nie będę podawał więcej przykładów takich świadectw czy obserwacji, ale mam ich naprawdę wiele. Jeśli masz takie odczucie, potwierdzam je w tobie. Naprawdę przykazania Boże są po to, żeby człowiek był szczęśliwy i jeśli ktoś je wypełnia, to naprawdę jest szczęśliwszy. Lepiej nawet śpi i lepiej jada, się tak nie bardzo nie stresuje, bo swoją ufność pokłada w Panu, jest trochę spokojniejszy, mniej zestresowany, jest zdrowszy, znajdzie sobie lepszego współmałżonka, a ile to ma dobrych skutków. Jego dzieci też są szczęśliwe, no to też wszystko razem jakoś lepiej współpracuje. Oczywiście turbo uczniowie nie wszystko się w tym świecie udaje i nie zawsze jest mile widziany. Często chrześcijanie niestety padają ofiarami prześladowań. Natomiast Jeśli chodzi o przykazania, to są one tylko i wyłącznie życiodajne. I nawet jeśli stracisz tak zewnętrznie wiele rzeczy albo wszystko w swoim życiu doczesnym, to jednak wewnątrz prawdziwy uczeń Jezusa się cieszy. Jest pełen radości i pokoju, ponieważ zawierzył Bogu i nawet jeśli teraz cierpi prześladowania albo jakieś inne przeciwności, to koniec końców będzie szczęśliwy. A jeśli człowiek łamie przykazania Boże, no to będzie coraz bardziej nieszczęśliwy. Jeśli na przykład mężczyzna patrzy pożądliwie na inną kobietę niż jego żona, no to jego małżeństwo będzie coraz bardziej nieszczęśliwe. Widziałem na jakichś forach prawdziwe historie ludzi, którzy zgodzili się na tak zwany otwarty związek i potem strasznie tego żałowali. A takie to było niby ciekawe, nowe, jakaś przygoda i świadomie się na to zgodzili, byli tym jakoś zaintrygowani, zafascynowani, no i potem nie mogą patrzeć na swojego partnera, którego wcześniej bardzo kochali, nie? Ale dlatego, że ten teraz ich zdradził, no ale to było wszystko za obopólną zgodą. No nie. Jednak nie da się pewnych rzeczy przeskoczyć w człowieku. Trzeba było przestrzegać przykazań Bożych, no. Ominęłoby cię to. A gdybyś pielęgnował w sobie gniew, albo zawiść, albo zazdrość wobec drugiej osoby, to oczywiste, że będziesz nieszczęśliwy, będziesz tego człowieka ciągle nosił gdzieś tam z tyłu głowy. Po co? Co on tam robi w ogóle? A jeszcze niektórzy mówią, że nawet można od tego raka dostać. Patrząc na zawiść niektórych, wcale bym się nie zdziwił. Idźmy dalej, bezkompromisowo, do samego końca. A jeśli w swoim życiu nie uznasz wszystkiego za śmieci w porównaniu do zdobycia Chrystusa, to zawsze będziesz niespokojny, że możesz coś stracić. Ojej, może ja zamontuję alarm w domu. Ojej, może nie pozwolę mojej żonie czy dziecku gdziekolwiek wychodzić. Ojej, inflacja pożera moje pieniądze. O nie, co sobie ludzie o mnie pomyślą. Skup się, bracie lub siostro, tylko na jednym, na zdobyciu Jezusa Chrystusa, a od całej tej reszty będziesz uwolniony. Skup się na Królestwie Bożym i Jego sprawiedliwości, a cała reszta będzie ci dana. Więc prawo Boże to jest sama rozkosz i radość. Zwróć uwagę na ten fragment z Psalmu 119. Tam psalmista mówi tak: znajduję radość w pełnieniu Twych nakazów większą niż we wszelkich bogactwach. Pragnę rozważać Twoje przykazania i śledzić uważnie Twoje drogi. Rozkoszą dla mnie są Twoje ustawy, słowa Twojego nie zapominam. Takie są ustawy Boże, rozkoszne. I takie są prawa i nakazy dające większą radość niż wszelkie bogactwa. Tak jest! Turbo uczeń rozkoszuje się prawem Bożym, dlatego że nie szuka swego, znajduje dobrego męża lub żonę. No, z reguły. Jego małżeństwo ma dużo większe szanse na przetrwanie. Co za tym idzie, jego dzieci czują się bezpieczniej, lepiej się rozwijają. Uwaga, podobno życie seksualne turboucznia jest bardziej satysfakcjonujące.
Turbo-uczeń jest spokojniejszy, zdrowszy, bogatszy i szczęśliwszy. Oczywiście średnio od każdego innego człowieka. Czy to niewierzącego, czy przeciętnego ucznia samozwańca. To wynika z Biblii, z moich własnych obserwacji, a nawet zaczyna wynikać z badań. Czy więc warto być uczniem Jezusa? No oczywiście! Ale do tej pory mówiliśmy tylko o życiu doczesnym, gdzie chrześcijanie nie zawsze mają łatwo. Zmagają się z grzechem, z prześladowaniami, kłótniami w kościele i tak dalej. No więc przechodzimy do tego, co przyćmiewa absolutnie wszystkie ziemskie cierpienia. Do życia wiecznego. Paweł mówi tak w liście do Rzymian. Sądzę wreszcie, że cierpienia obecnego czasu są nie do porównania z chwałą, jaka ma nas opromienić. Nieźle, co? Chcesz sobie wyobrazić, jak będzie w niebie? W sumie nie jest to takie proste, bo czego oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, czego serce człowieka nie zdołało pojąć, to właśnie przygotował Bóg tym, którzy go miłują, więc to jakby zostało tak zakryte przed nami, czy my po prostu nie jesteśmy w stanie pojąć, co nam Bóg przygotował. No więc nie ujrzysz nieba oczyma swojej wyobraźni, ale uświadom sobie to, na podstawie poprzedniego fragmentu, że jakie by nie były twoje cierpienia w przeciągu całego twojego życia, albo nawet jakie by nie były najgorsze męki chrześcijan, o których słyszałeś, to tego wszystkiego w ogóle nie da się porównać z chwałą, która nas czeka. Czy więc warto być chrześcijaninem? No teraz to brzmi jak głupie pytanie. No jak to czy warto? A czy warto, nie wiem, uciekać z płonącego budynku? Jezus jest Zbawicielem, czyli ratownikiem. O to chodzi w tym słowie. No, ktoś, kto zbawia, to po prostu ratuje. I on ratuje cię nie tylko od nieszczęścia w tym życiu, ale też obiecuje ci taki raj, jakiego w ogóle nie jesteś w stanie pojąć. Jeśli jeszcze nie jesteś turbouczniem, to jesteś jak zamknięty w płonącym budynku. Bracie lub siostro, skacz w jego wyciągnięte ręce. Teraz.